No, siemanko, witam tym razem już na, na green screenie, znaczy green screenie, no. Jak zwykle <laughs> siedzę nawet, o, nawet tu widzicie e, jeszcze rzeczy, których nie udało mi się schować. Ale no, już się chwaliłem białymi ścianami, więc wracamy do tego. Zobaczcie w ogóle, jaka jest jakość, ponieważ mam tutaj nową kamerę. I uwaga, panie i panowie, nowy pilot do tej kamery. Jak widzicie, działa zajebiście. Wszystko jak trzeba. Jakość naprawdę, naprawdę spoko. I pilot nie potrzebuje dongla do kompa, ponieważ kamera, żeby działać i nagrywać, nie potrzebuje dostępu do komputera. Kamera ma możliwość e, nagrywania przez H D M I, nagrywania przez sieć, znaczy streamowania przez sieć oraz przez U S B C. Jest to obsbot AirTail. Razem z pilotem obsbot AirTail. O, nawet fajnie kluczuje. To jest, jest jakość jest tego dużo lepsza. Zobaczmy sobie. Hmm? Eh, z butelką ma problem, bo jest przeźroczysta. Ale całkiem nieźle wyłapał, że trzymam pilota, że coś trzymam, więc tego nie, tego nie kluczować. Co prawda robi to Nvidia Broadcast, ale, ale jakość też to chyba, chyba dostaję w cztery K, jeżeli dobrze pamiętam, do Nvidia Broadcast i, <clears throat> i wtedy... Dobra, kurde, bo się rozgadałem. <laughs> Siemanko. E, wróciła dzisiaj zima, więc jedyne, co dzisiaj można robić ciekawego, to żreć chrupki i oglądać albo grać. Z racji tego, że nie bardzo chce mi się grać, a Trick powiedziała mi dzisiaj, że na Disney Plusie jest Bleach w całości. E, pięćset odcinków i e, drugie, drugi sezon. Tak naprawdę ten od dwa tysiące dwudziestego drugiego, to myślę, że sobie dzisiaj to ogarnę. Odpoczynek wypada całkiem nieźle, ale zastanawiałem się w ogóle, czy cokolwiek dzisiaj nagrać. Uznałem, że, że zrobię sobie dzisiaj mały update dotyczący Akerferna i, i dubbingu. Otóż yy, po długiej walce z jedną z aktorek głosowych, z aktorek dubbingowych, yy, doszedłem do wniosku, że no niestety musimy się pożegnać, mimo że e, babka była bardzo obiecująca. Myślałem i zależało mi na tym, bo miała bardzo fajny głos. Już tyle wymówek, ile słyszałem na temat tego, co się dzieje na świecie, to, yy, No to już trochę mi, trochę mi to zbrzydło i, i niestety musieliśmy się rozstać, bo to już w pracy był zapierdol, rodzina się pochorowała, kot umarł, no albo ktoś ma wyjątkowego pecha, albo, albo po prostu wyjątkowo nie chce się przyznać, że nie chce współpracować i nie ma ochoty nic robić. Eee, z drugą osobą też niestety musiałem się rozstać, ponieważ była bardzo chętna, ale bardzo nie dotrzymywała terminów, więc dwie osoby mi odpadły, ale za to pojawiła się jedna nowa osoba, która, z którą rozmawiałem dzisiaj i już dzisiaj, słuchajcie, dostałem próbki głosu. Więc jestem mega zadowolony. Jeszcze nie miałem czasu, żeby tych próbek głosu y, y, sobie sprawdzić, ale zrobię to prawdopodobnie jak skończę, jak skończę to nagrywać, a właściwie jak zmontuję i wrzucę to. I, mm, i super. Wreszcie, wreszcie, wreszcie będę miał pasującą aktorkę do pasującej postaci i dodatkowo z tego co widzę, dziewczyna jest bardzo konkretna i dodatkowo już współpracowała z Chaosem. Konkretnie współpracowała z Gryfem, co <laughs> albo bardzo dobrze świadczy o Gryfie, nie, to powinienem powiedzieć, albo bardzo dobrze świadczy o niej, albo bardzo źle o, również o niej, bo <laughs> współpraca z Gryfem jest miejscami naprawdę ciężka. Chociaż teraz to nie wiem, dawno z nim nie współpracowałem. Kiedyś podobno bardzo dużo fochów robił dotyczących współpracy, ale to tylko słyszałem z opowieści. Ja miałem same dobre, same dobre wspomnienia i, i jakby zawsze mi się bardzo dobrze współpracowało z tym kolesiem. Nieważne. Więc to tyle dzisiaj. Nie ma nic ciekawego. Znowu wróciła zima. Byliśmy, żeby sobie właśnie kupić te chrupki. To są munsy oraz, nie pamiętam jak się te drugie nazywają. To są niskotłuszczowe chrupki z Lidla. Akurat tutaj są lupisy, jakoś tak się to nazywa. Paprykowe, bardzo dobre, jeżeli będziecie kiedyś mieli okazję, to sobie kupcie. I no dosłownie, kurde, szliśmy, to już ja absolutnie nic nie widziałem, <laughs> szedłem na pamięć przez pewien czas, bo po prostu była taka wichura. Zobaczymy, co będzie jutro. Założę, założę się, że, że po weekendzie okaże się, że temperatura znowu będzie pięć i będzie wszystko się to wytopi, będzie chlapa. No ale dzisiaj po prostu dowaliło znowu tego białego gówna i tyle. Eee, Dobra. To ja myślę, że sobie już zakończymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dzisiaj tak trochę nudnawo, ale uznałem, że zrobię sobie test polowy kamery i wow, bardzo fajnie to działa. Aż tak dobrze, aż tak dobrze ta wcześniejsza, którą miałem, O B S Bota, nie działała. To jest jedna z ich najnowszych, więc niby, niby rzuca obraz w cztery K, ale no, jak widzicie, Nvidia Broadcast, czyli oprogramowanie, które kluczuje tło, które działa na zasadzie sieci neuronowej, jeżeli dobrze pamiętam, to tam jest uczenie maszynowe i tak dalej, i tak dalej, ale musi mieć odpowiednie dane, żeby to zrobić. I widzę, że kamera dostarcza naprawdę dobry strumień danych i Nvidia Broadcast sobie radzi po prostu fenomenalnie. I nie wiem właściwie co, muszę, <laughs> muszę wyłączyć obsługę gestów, bo e, rozumiecie, że macham tutaj, nie? I, i kamera, e, kamera wychwytuje to jako po prostu obsługę gestów i teraz świeci się na zielono i nie mam pojęcia, co zrobiła. Jak na razie przynajmniej widzę, że O B S mi nagrywa. E, dobra, mm, nie wiem, czy jutro będę coś nagrywał, nie wiem, czy mi się będzie chciało. E, od poniedziałku już jedziemy pełną parą. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, I tyle. Mm, życzę udanego weekendu. Mam nadzieję, że sobie odpoczniecie. Mam nadzieję, że będziecie przygotowani na nowy tydzień pełen wyzwań, tak to jak to mówią coachowie internetowi. Do następnego.